Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Gamingowy Wojciech i dzisiaj weźmiemy się za coś, o co bardzo mnie prosiliście i są to recenzje piłkarzy czy też kart specjalnych. Na pierwszy ogień, jak już mogliście zauważyć, jest, wchodzi nam tutaj Luis Suarez czy też El Pistolero w wersji Team of the Season. Czym on się odróżnia od swoich innych kart czy też zwykłych kart? Tak samo jak w wersji Moments mamy tutaj do dyspozycji cztery gwiazdki właśnie sztuczek, co bardzo pomaga, <laughs> w, że tak powiem, w byciu troszeczkę bardziej meta, jeżeli chodzi o tą edycję gry. Jednak posiadanie umiejętności, żeby zrobić jakąś lakroketę, czy też nawet i tego mm, skupterna właśnie w miejscu bardzo, <laughs> bardzo pomaga właśnie <laughs> gdzieś w polu karnym, żeby jednak wyrwać się, być troszeczkę bardziej nieprzewidywalnym. Jeżeli chodzi o Luisa Suareza, to nie tylko jest on fenomenalnym napastnikiem, ale potrafi też on być fenomenalnym S P O dzięki wszystkim swoim statystykom, jeżeli chodzi o dribbling, które są naprawdę wymaksowane. Polecam oczywiście na Luisa Suareza wcisnąć styl gry motorniczy, jest on wystarczająco szybki, nie musi on tam mieć dziewięćdziesiąt dziewięć na dziewięćdziesiąt dziewięć, jeżeli chodzi o przyspieszenie i prędkość biegu, a naprawdę z motorniczym jest on szybki. Jest on mega, mega zwinny dzięki tym wszystkim statystykom, plus do tego jego podania są absolutnie nie z tej ziemi. <laughs> Jeżeli chodzi o drużynę właśnie, w której go testowałem, wydaje mi się, że lepsze on piłki posyłał nawet niż Kevin De Bruyne. To <laughs> jest troszeczkę, można powiedzieć, śmieszne, ale jak wiadomo, FIFA rządzi się właśnie swoimi prawami. Pięknie on też wybiega do właśnie piłek prostopadłych dzięki swojej sile, dzięki swojej unikalnej sylwetce. Zobaczcie tą piłeczkę, piękne ciacho do Kuna Aguero przed <laughs> właśnie Koundé. I mieliśmy tutaj piękną bramkę. Tutaj znowu wybiegamy sobie właśnie tutaj Fekirem. I tutaj co nam zrobi Luis Suarez? Luis Suarez lutnie z lewej nogi z woleja. Absolutnie nie ma tutaj żadnego problemu. Czy ta karta jest warta uwagi? Myślę, że jak najbardziej. Przy obecnych cenach rynkowych, gdzie on kosztuje tam y, około pięćset tysięcy na obu platformach, plus prawie ponad sześćset na właśnie X, na P C-cie. No niestety na P C jest jak na P C, jest tych kart na rynku mniej, graczy jest mniej, ceny są jakie są, ale wydaje mi się, że jeżeli nie macie jakiegoś takiego naprawdę mega kozackiego właśnie napastnika, to Luis Suarez to może być wasz gość, czy to właśnie napastnik, czy S P O. Naprawdę potrafił działać cuda. Wciskając go do tej drużyny tak naprawdę dla zabawy, gdzie tutaj na ataku był Aguero w wersji właśnie End of an Era, plus jeszcze tutaj Sanchez, który nie ma sztuczek, który gdzieś tam mi wypadł z jakiejś paczki, właśnie żeby sobie pograć. Tak dla czystego fanu, naprawdę bawiłem się Luisem Suarezem absolutnie fenomenalnie. Takie jeszcze, można powiedzieć, kilka pytań do Was, a jeżeli chodzi o właśnie tą serię, czy <laughs> właśnie takie recenzje.
To możecie dać mi znać w komentarzach, na czym byście chcieli, żebym się skupił, jakie karty byście chcieli zobaczyć, co dalej się ukaże, to jutro postaram się w godzinach wieczornych wrzucić jeszcze taką szybką recenzję, jeżeli chodzi o Ousmana Dembele w wersji właśnie Moments, która jest dostępna teraz w S B C. Jako że zostały tylko cztery dni właśnie na tą kartę, to ja w tym momencie właśnie sobie takim Ousmanem Dembele pykam i jutro postaram się właśnie wrzucić taką, e, recenzję, czy też właśnie wstępne pierwsze wrażenia właśnie z, z, z tak pięciu, pewnie sześciu meczy w dywizji pierwszej. A wracając do Suareza, bum, mały ding i mamy tutaj pięknego lobika. Myślę, że do Luisa Suareza nie można się zbytnio przyczepić. Naprawdę jest on fenomenalnie pięknie, potrafi się tutaj obrócić. Za taką cenę, jak już wspominałem, myślę, że jest to jeden z lepszych napastników właśnie do takiej kwoty, do około pięciuset tysięcy. Myślę, że lepszej karty nie szarpniemy, chociaż nie wiem, ostatnio w sumie nie, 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 nie sprawdzałem mega na rynku, no ale trzeba wspomnieć o tym, że no, Luis Suarez nie jest uznawany za metakartę, może dlatego jednak ta jego cena jest troszeczkę niższa. Myślę, że gdyby miał on pięć gwiazdek sztucz, pięć gwiazdek słabszej nogi, przepraszam, tak jak Robert Lewandowski w swojej wersji Team of the Season, to na pewno kosztowałby grubo ponad półtorej bani. Nie byłoby tu nawet o czym gadać. Dla kart z Atletico Madryt mamy masę właśnie specjalnych, które są naprawdę bardzo dobre. Też bardzo łatwo można go połączyć, wcisnąć sobie właśnie do składu jakiegoś Carrasco, czy chociażby tego Llorente, który jest naprawdę świetnym S P D-kiem i naprawdę można sobie go tutaj pięknie do drużyny zmieścić. Tutaj jeszcze rzut wolny Sanchezem, gdzieś tam się tutaj <laughs> wcisnął. Co tutaj jeszcze mamy? Kun Aguero do Llorente, Llorente do Suareza. Pięknie tutaj kreujemy znowu tą piłeczkę i tutaj od Aguero do Fekira <laughs> i Nabil Fekir swoją drogą. Jeżeli mogę wam kogoś polecić, to Nabil Fekir naprawdę <laughs> karta niespodzianka, nie jest jakiś mega drogi, nawet nie wiem, ile on obecnie kosztuje, ale naprawdę Nabil Fekir też potrafi zrobić robotę, też jest bardzo silny i mimo właśnie swojej takiej nabitej postawy bardzo, ale to bardzo fajnie potrafi sobie tutaj podryblować. I Luis Suarez, lewa noga i bramka, no bo Luis Suarez w takich sytuacjach nigdy się nie myli. Także jeżeli chodzi o, <laughs> o, o to, czy polecam wam Suareza, to myślę, że z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że śmiało Luis Suarez jest naprawdę fenomenalnym napastnikiem, który się świetnie ustawia. Myślę, że mocne dziewięć na dziesięć. Dychę dostałby tylko i wyłącznie w momencie, kiedy miałby pięć gwiazdek słabszej nogi. Ale tutaj kolejna piękna bramka, czy to lewa, czy to prawa. Luis, naprawdę Luis daje sobie pięknie radę, czy też nasz właśnie popularny Gryzoń. Także jeżeli chodzi o właśnie materiały z recenzji piłkarzy, to w tym tygodniu również pojawi się właśnie Dembele, tak jak wspominałem, będzie jutro i również pojawi się Kylian Mbappe w wersji Team of the Season, także będzie co oglądać.
Dajcie oczywiście znać, jak, jak wcześniej wspominałem, co byście chcieli w takich recenzjach zobaczyć. Czy może jakiś właśnie dribbling, żeby się pokręcić gdzieś nawet w jakimś, jakimś pobocznym trybie gry. Czy jakieś, jakieś sztuczki, jak wychodzą nutmegi, może jakieś różne inne dziwne rzeczy. Oczywiście proponujcie. Pamiętajcie również o konkursach. Przy, przy sześciu tysiącach subskrypcji ktoś wyszarpie dwanaście tysięcy FIFA Pointsów, czy to na tą FIFA, czy to na przyszłą. Oczywiście do wyboru, jeżeli chodzi o zwycięzcę, i również przy dziesięciu tysiącach subskrypcji ktoś szarpnie ode mnie konsolę nowej generacji, czy to będzie PlayStation pięć, czy Xbox Series X, oczywiście też do wyboru przez właśnie szczęśliwego zwycięzcę. Także ja dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i do usłyszenia już w kolejnym materiale. Jutro oczywiście. Siemaneczko.